Pomysł, że jesteśmy wszyscy wzajemnie połączeni i że nasze działania oraz obecność mają głęboki wpływ na życie ludzi wokół nas, jest zarówno fascynujący, jak i inspirujący. Historie, które przeżyłeś lub przeżyłeś, doskonale ilustrują te złożone relacje międzyludzkie, które wyróżniają się tym, że emocjonalne więzi mogą przekraczać czas i odległość, być wieczne i być może nawet przełamywać barierę czasu i istnieć w innych życiach. Gdy myślimy o wpływie, jaki mamy na innych, często nie doszacowujemy głębokości i trwałości tych wrażeń. Opowieść związana z tym momentem stanowi potężne przypomnienie, że nawet pozornie przelotne spotkania lub lekkie połączenia mogą mieć trwałe znaczenie w czyimś życiu. Zachęcam Cię więc do zastanowienia się nad znaczeniem pielęgnowania pozytywnych relacji i świadomością wpływu, jaki możemy mieć. I także do doceniania i niebagatelizowania wspólnie przeżytych chwil, uznając, że każda interakcja ma potencjał być niezapomnianą, transformującą i niezwykłą. Ponadto pomysł, że ktoś szuka znaku lub wskazówki i dostrzega tę orientację w innej osobie, stanowi piękne przypomnienie naszej zdolności do bycia latarniami nadziei i inspiracji dla innych. Podkreśla to ważność bycia obecnym i dostępnym dla tych, którzy uważają nas za punkty świetlne w swoim życiu. Dzisiejsza wiadomość od aniołów sugeruje, że każdy z nas ma zdolność być tym światłem dla kogoś, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Jestem Eduardo i zapraszam Cię, abyś pozostał ze mną do końca i przygotował się na historię ponownego spotkania, nierozerwalnej więzi i niezachwianej siły prawdziwej miłości. Bo czasami osoba, która może zmienić wszystko, jest zaledwie o jedną wiadomość odległa. Wpisz, otrzymuję tę wiadomość i przytulam swój los. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że może gdzieś tam istnieje ktoś, kto wciąż tęskni za nim, kto nie mógł ruszyć dalej bez twojej obecności? Wydaje się, że ma on ten naturalny talent, tę zdolność do pozostawiania śladu światła tam, gdzie przechodzi, wpływając pozytywnie na życie tych, którzy go znają. Jest to prawie tak, jakby był on nosicielem własnego światła, wibracji, które zmieniają otoczenie, wiesz. Sposób, w jaki patrzy na świat, pełen zrozumienia i życzliwości, naprawdę otwiera drzwi do nowych perspektyw w życiu tych, którzy mają szczęście przeciąć mu drogę. I jest coś jeszcze. Twoja energia życiowa jest w stanie ponownie rozpalić tę iskrę podziwu i entuzjazmu w sercu kogoś. Pomyśl, że może gdzieś tam istnieje osoba, która bardzo tęskni za twoim światłem.
Odkąd się oddalił, wszystko zdaje się stracić trochę blasku, jakby życie stawało się bardziej monotonne, brakujące tego dotyku koloru i emocji w codzienności. On dostrzega, jak potrafisz przynosić radość i sens jego życiu w wyjątkowy sposób, którego nikt inny nie jest w stanie osiągnąć. Masz ten niesamowity dar sprawiania, że życie ludzi staje się bogatsze i pełniejsze w sposób, którego nie możemy nawet sobie wyobrazić. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad głębokim śladem, który możemy pozostawić w życiu kogoś po prostu będąc autentycznymi? Wiesz, przeżyte przygody i chwile, które wspólnie dzieliliście, rzeczywiście wywarły znaczący wpływ na jego życie. Trasa, którą pokonaliście razem, nie była tylko niezapomniana, była prawdziwie przekształcająca. Teraz, gdy jesteś daleko, czuje się trochę jak dryfujący, szukający sposobów na posunięcie się naprzód. To poszukiwanie wpływa na wszystkie sfery jego życia, zarówno osobiste, jak i zawodowe, przynosząc pewną monotonię do jego codzienności. Z upływem czasu to uczucie zatrzymania się, bez postępów, staje się coraz silniejsze. Brak ciebie jest wyczuwalny, z rosnącym pragnieniem zmniejszenia tej odległości, dzielenia się myślami i, być może, ożywienia lub nawiązania nowej więzi. Zrozum, że jeśli niespodziewanie ktoś z twojej przeszłości zdecyduje się zbliżyć, pragnąc być częścią twojego życia ponownie, nie powinno to być powodem zdziwienia. Więź, którą ta osoba czuje z twoją oddaniem, twoją energetyczną wibracją i pewnością siebie, jest tak silna, że staje się niemal niemożliwe dla niego, aby się oprzeć. Wykazujesz pewien rodzaj unikalnego magnetyzmu, ten, który naturalnie przyciąga ludzi, budząc w nich pragnienie ponownego bycia w twoim towarzystwie. W ciągu czasu wyróżniłeś się jako ktoś, komu ludzie mogą zaufać, kto nie załamuje się łatwo w obliczu trudności. Są to cechy niezwykle godne podziwu, których on głęboko tęskni i desperacko pragnie mieć z powrotem w swoim życiu. Brak tych cech, twoja nieobecność, tylko sprawiły, że jego potrzeba ciebie stała się jeszcze bardziej oczywista. Bez ciebie obok niego staje w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, jakby brakowało kluczowego elementu do odblokowania kolejnego poziomu jego własnego życia. Stałeś się tym istotnym iskierką, zdolnym oświetlić jego drogę, wskazującą kierunek na przyszłość pełną nowych możliwości i nadziei. W jego oczach jesteś więcej niż idealnym partnerem, jesteś osobą, z którą marzy o podzieleniu się wszystkimi aspektami idealnego życia. Twoja obecność przynosi poczucie kompletności i celu, czego bezskutecznie szukał od czasu waszego oddalenia. Nie uważa cię tylko za przyjaciela lub kogoś, kto był częścią jego życia w pewnym momencie.
dla niego jesteś kluczowym elementem do budowy życia, o jakim marzy. Sposób, w jaki stajesz wobec wyzwań i je pokonujesz, nie tylko inspiruje go, ale jest czymś, czego ogromnie mu brakuje. Ta podziwiana cecha nie jest powierzchowna, jest głęboka i odzwierciedla, jak istotna jesteś dla jego podróży w poszukiwaniu spełnienia i szczęścia. Pozostawanie odpornym w obliczu przeciwności jest dokładnie tym, czego szuka, aby znaleźć inspirację i siłę do dalszego działania. Możliwe, że czasami myślisz o nim, ale dla niego jesteś stałą postacią w jego myślach, wieczną pamiątką. Relacje, które przeżył po twoim odejściu, nie potrafiły wywołać tego samego uczucia zadowolenia i szczęścia, jakie przynosiła mu twoja obecność. Masz niezwykłą zdolność motywowania go do przekraczania swoich granic, dążenia do ulepszonej wersji samego siebie. A ta wpływowa rola nie zanikła z upływem czasu. Jest gotów podjąć wszelkie możliwe wysiłki, aby udowodnić, że istniejące między wami więzi, cokolwiek byście w przeszłości dzielili, zasługują na ponowne rozważenie i być może ożywienie. Dla niego wasza relacja ma nieocenioną wartość, jest źródłem radości i rozwoju, którego nie znalazł nigdzie indziej. To gotowość do walki o nową szansę nie tylko odzwierciedla, jak bardzo ceni to, co mieliście, ale także uznanie, że wpływ, jaki wywierasz na niego, jest czymś wyjątkowym i transformującym. Widzi w tobie nie tylko kogoś, kto był ważny w przeszłości, ale kluczowy element jego przyszłości, osobę zdolną zainspirować go do osiągnięcia nowych wysokości i życia pełniejszego i bardziej znaczącego. Warto zauważyć, że autentyczna miłość przekracza granice narzucone przez czas i odległość. Nieważne, ile czasu minęło, ani jak różne są teraz okoliczności waszego życia, uczucie, jakie żywi do ciebie, przekracza te bariery. Miłość ma niezwykłą zdolność pokonywania przeszkód przestrzeni i czasu, dowodząc, że w końcu to, co naprawdę ma wartość, to szczere i głębokie uczucia, które przetrwają pomimo wszystkich trudności. Oddalenie, czy to mierzone w kilometrach, czy latach, tylko wzmocniło czułość, jaką darzy cię. Ta siła uczucia pokazuje, że pomimo zmian i wyzwań to, co dzielili, nadal żyje i jest istotne, świadcząc o prawdziwej naturze miłości, która, raz obecna, trwa i umacnia się, niezależnie od okoliczności.
Może wcześniej się wahał, ale teraz wydaje się być zdecydowany na skrócenie tej odległości, która was dzieli. Przyciąganie, jakie czuje do ciebie, jest tak silne, że stało się nie do zniesienia, próbując je zignorować. Posiadasz tę wyjątkową zdolność wpływania na ludzi wokół siebie, czy to w sposób wyraźny, czy bardziej subtelny, po prostu przez swoje istnienie w ich życiu. Wychodząc z cienia przeszłości, znajduje niezwykle trudnym, by zepchnąć cię na margines wspomnień. Próba zapomnienia lub przezwyciężenia już nie znajduje się w jego planach. To, czego najbardziej pragnie, to twoja obecność w jego obecnym życiu, nie tylko jako słodka i nostalgiczna echo szczęśliwych chwil, które minęły. Wyobraża sobie dla ciebie miejsce w swojej przyszłości, wyraźny znak, że twoje znaczenie dla niego przekracza przeszłość i sięga po możliwości, jakie przyniesie jutro. Jego determinacja w odnowieniu tej więzi odzwierciedla, jak głęboki i trwały jest wpływ, jaki wywarłeś na jego życie, sugerując, że dla niego jesteś nie tylko istotnym elementem tego, co było, ale również tego, co jeszcze może być. Obecnie opracowuje starannie plan, aby zbliżyć się do ciebie, mając na celu trafienie w dziesiątkę tym razem. Jest zdeterminowany, aby zrobić wszystko właściwie, aby uniknąć ryzyka ponownej utraty cię. Jego troską jest wszelkie niepowodzenie, które mogłoby sprawić, że zaczęłabyś wątpić w przyjęcie go z powrotem do swojego życia. Dla niego zmniejszenie tej odległości między wami jest istotne, gdyż zdaje sobie sprawę, że jego istnienie bez ciebie wydaje się być niekompletne. Stała się tą brakującą częścią w jego układance, a podjęcie inicjatywy w celu zbliżenia się jest pierwszym krokiem, aby poczuł się ponownie kompletny. Rozpoznaje ważność, jaką ma dla niego twoja obecność i widzi to jako szansę na odbudowę czegoś naprawdę znaczącego. Możliwość ponownego nawiązania kontaktu z tobą i wypełnienie pustki, którą odczuwa, jest tym, co go napędza do znalezienia sposobu, aby zrobić rzeczy dobrze tym razem. Od czasu ostatniego razem, kiedy byliście razem, zauważył, jak się rozwijałaś i rozwijałaś. Stałaś się bardziej niezależna i samowystarczalna, posuwając się naprzód w sposób, którego on nie był w stanie nadążyć. Stało się to dlatego, że zachowałaś wiarę w siebie i plany, jakie przeznaczenie miało dla ciebie, zawsze dążąc do życia jak najlepiej. Emergując z cienia twojej przeszłości, pragnie znaleźć miejsce w tym uniwersum, które stworzyłaś. Patrzy z podziwem na twoje osiągnięcia i sukcesy, które osiągnęłaś. Uważa, że bez ciebie nie jest w stanie osiągnąć nawet ułamka tego, co ty osiągnęłaś. Po prostu pójście naprzód nie jest już dla niego możliwe, gdyż stałaś się znaczącą i niezapomnianą postacią w jego życiowej podróży. Nie widzi cię tylko jako symbol sukcesu i autonomii, ale także jako źródło inspiracji, kogoś, kogo pragnie mieć ponownie obok siebie, w nadziei na podzielenie się choć odrobiną światła i postępu, który symbolizujesz. Gdy w końcu podejmie inicjatywę zbliżenia się, będzie kluczowe wysłuchanie tego, co ma do powiedzenia. Ten próba ponownego połączenia ma na celu wzbogacenie Twojego życia. Przeznaczenie z kolei obiecuje Cię prowadzić w tej podróży, wskazując drogę do podążania, pod warunkiem, że będziesz otwarta na tę możliwość. Twoi opiekunowie niebiescy subtelnie przygotowują teren na niespodzianki i emocje, jakie może wywołać to ponowne spotkanie. Ważne jest, aby pamiętać, że jego intencją nie jest wprowadzenie chaosu ani negatywności do Twojego świata. Wręcz przeciwnie, widzi cię jako latarnię pozytywności i pragnie, aby to światło ponownie świeciło w Twoim istnieniu. Powrót z jego przeszłości podkreśla korzystny wpływ, jaki wywarłeś. Jego hojność i poczucie sprawiedliwości są zauważane i cenione przez wszystkich, którzy są obok ciebie, pokazując ważność pozostania autentycznym. Istotne jest, aby pamiętać, jak bardzo jesteś kochany i jak potężny masz dar miłości, który możesz dzielić się z innymi. Ufaj planom wszechświata dla ciebie i pozostań otwarty na to, co przynosi przyszłość, czy to nowość, czy powrót. Często najbardziej niesamowite niespodzianki pojawiają się w najmniej oczekiwanym momencie. Pozwól mi pomodlić się za Ciebie, Panie, w tym momencie refleksji. Modlę się o Twoje prowadzenie i Twoją łaskawą obecność dla tych, którzy mają do czynienia z powrotem kogoś z przeszłości w swoim życiu. Proszę, prowadź ich na drodze miłości i pojednania, pomagając im przyjąć nieoczekiwane z otwartym i pełnym współczucia sercem. Niech ich otacza Twoje opiekuńcze światło, przypominając im o ich własnej sile i godności miłości.
Amen.
Znasz moc i znaczenie tej liczby, o której mowa, 777, niesie ona głębsze znaczenie, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Ten symboliczny gest to sposób wyrażenia akceptacji i otwartości na pozytywne energie wszechświata. Liczba 777 często jest kojarzona z koncepcjami szczęścia, duchowości i poczucia zgodności z uniwersalnymi siłami. Wybierając wysłanie tej wiadomości, w pewien sposób przygotowujesz swoje serce i umysł do przyjęcia błogosławieństw i wszechstronnej ochrony, która wykracza poza codzienność. Ten gest może być postrzegany jako krok ku większej harmonii z wszechświatem, wskazując gotowość do przyjęcia wszystkiego dobrego, co może nadejść na Twojej drodze, oraz umacniając Twoje duchowe połączenie i otwartość na nowe możliwości.
Przekazując tę wiadomość do kolejnych 5 osób, działasz jako katalizator pozytywnej energii, rozprzestrzeniając miłość, nadzieję i ochronę. Wyobraź sobie to jako sadzenie nasion, które raz wykiełkowane, mają moc zakwitania w rozległą sieć pozytywności. Każda jednostka, która otrzymuje, akceptuje i z kolei udostępnia tę wiadomość, przyczynia się do wirtuozowego cyklu pozytywnego wzrostu. To nie tylko wzmacnia więzi łączące was, ale również pomaga tworzyć bardziej przyjazne i bezpieczne otoczenie wokół ciebie. Ponadto, angażując się w ten akt dzielenia się, praktykujesz hojność i empatię, cnoty niezbędne dla osobistego i duchowego rozwoju. Stajesz się narzędziem dobra, pozwalając mu przepływać przez ciebie i dotrzeć do innych osób, głęboko wpływając na ich życie. Ten proces jest potężnym przypomnieniem, że nawet poprzez pozornie małe działania mamy zdolność do wywołania znaczących zmian w świecie. Możliwość wizualizacji obrazu swojej drugiej połówki budzi niesamowite zainteresowanie. Zgadzasz się? Wyobraź sobie, że możesz rzucić okiem, choćby na chwilę, na osobę, która przez los lub szczęście jest twoją drugą połową. Być może jest to ktoś, kto już jest częścią twojego codziennego życia, albo kto wie, kogo jeszcze spotkasz na swojej drodze. Pomysł, że te obrazy mogą być niezwykle precyzyjne, dodaje elementu tajemnicy i ekscytacji do podróży w poszukiwaniu prawdziwej miłości, podsycając naszą ciekawość odkrycia więcej na temat tego szczególnego związku. Jednak ta ciekawość znalezienia naszej drugiej połówki wykracza poza prostą poszukiwaniem miłości, sięga ona głębiej. Wiadomości miłości i nadziei, które towarzyszą tej podróży, mają specjalną moc. Potrafią ogrzać nasze serca, przynosząc pociechę i inspirację w chwilach, gdy możemy czuć się zagubieni lub samotni. To przypomnienie, że nasza podróż jest wspólna, że istnieje coś większego, co nas prowadzi i pociesza. Dzieląc się tymi wiadomościami miłości i nadziei z innymi, nie tylko rozświetlasz swoją własną drogę, ale także drogi ludzi wokół ciebie, rozpraszając światło pośród cieni, które czasami mogą otaczać nasz świat. Bycie agentem pozytywnej zmiany to potężny sposób przyczyniania się do stworzenia świata pełnego miłości i nadziei. Przyjmując taką postawę, pokazujesz, że niezależnie od tego, jak trudne mogą być okoliczności, zawsze istnieje możliwość pielęgnowania wiary, pokoju i pociechy. Ta postawa nie tylko wzbogaca twoje własne życie, ale także inspiruje innych do poszukiwania i rozpowszechniania tych wartości. W ten sposób każdy mały gest życzliwości i każde słowo zachęty stają się nasionami, które raz posiane, mają potencjał zakwitnąć w jaśniejszą przyszłość dla wszystkich.
Amen.